Jestem Rudy z kanału No Idea, a dzisiaj pokażę Wam 5 bezużytecznych life haków. Zawsze marzę, żeby mieć fotel do masażu w swoim domu. Teraz twoje marzenie się spełni. Wystarczy, że położysz telefon swojego kolegi na krześle. Przykryjesz go dowolną poduszką. Weźmiesz drugi telefon, usiądziesz na krześle i zadzwonisz tym telefonem do tego telefonu. Wtedy będziesz rozkoszował się wibracjami, które będzie tworzył telefon, który położyłeś pod poduszką. Przetestujmy to. No. Jak widzicie, działa. Nie wiem, czy słyszycie, ale działa. No, po prostu działa. Jesteś zbyt leniwy, żeby dosięgnąć rzeczy, których akurat nie sięgasz. Jedynym rozwiązaniem jest chwytak. Bardzo, bardzo dobrze zbudowany z chińskiego plastiku. Instrukcja obsługi. Kiedy pociągniesz za spust, szczypce się zamykają. W ten sposób możesz sięgnąć dowolny przedmiot. Zobaczcie sami. Sięgacie przedmiot, możecie sobie wsadzić do ręki. Akurat zgubiliście zakrętkę od pisaka? Nie wiem, jak to się zdarzyło. Ale zobaczcie ten sposób. Bierzecie taśmę, długi kawałek. Ucinacie ją. Ucinacie i obwijacie flamaster tam, gdzie miała być zakrętka. Jak widzicie, jest to bardzo proste. Wystarczy owinąć go do samej góry, żeby nie została ani jedna szczelina. Jak widzicie, jest nowa zakrętka. Cieszcie się z tego, co zrobiliście. Będzie on związany z moim kaktusem. Nazywa się Marek. Teraz ja go pogłaszczę. Teraz pogłaszczcie go wy. Pogłaskaliście? Jak to? Ej, co jest? Dobra, nie chcecie kaktusa Marka? To nie będzie lifehacka. Zawsze chcieliście mieć moc zamieniania przedmioty na bardziej wytrzymałe? Otóż przeze mnie będziecie ją mieli. Wystarczy, że weźmiecie na przykład piłkę. Podmuchacie ją trochę dowolną pompką. Pogłaskacie ją chusteczkami. Oraz uderzycie raz hantlem. Dwa razy. Najlepiej różowym.
Teraz będzie się działa magia. Jak widzicie, piłka stała się bardziej wytrzymała. I teraz jak się ją kopie, to nie będzie tak długo latała. Life haków na dziś. Jeśli chcecie dostawać powiadomienia o filmach, które będą pojawiały się na kanale, wystarczy kliknąć przycisk subskrybuj i do tego kliknąć jeszcze dzwoneczek. Pamiętajcie też, żeby zostawić łapkę w górę właśnie za tą piłkę. Żegnajcie. Pa!